W Skanska przykładamy bardzo dużą wagę do projektowania osiedli tak, żeby to nie były tylko cztery ściany i tylko liczba metrów kwadratowych, dwa pokoje, kuchnia, które ludzie kupują. Dla nas jest niezwykle ważne, żeby nasi klienci znaleźli również dobre miejsce do życia, żeby znaleźli przestrzeń dla siebie, gdzie mogą wspólnie z sąsiadami, z rodziną, ze znajomymi albo też sami ze sobą przyjemnie spędzać czas. Porobić coś ciekawego, nie tylko popatrzeć na nie z okna. W naszych osiedlach powstają przykładowo ścianki wspinaczkowe, miejsca do pogrania w koszykówkę, miejsca takie rekreacji z leżakami, place zabaw dla dzieci, które są z kolei odsunięte od tych miejsc rekreacji, tak żeby można było rozdzielić trochę te funkcje, które też bardzo są potrzebne. Takim dobrym przykładem jest zaprojektowanie parku, który jest wspólną przestrzenią sąsiedzkich spotkań, nie tylko dla mieszkańców naszego osiedla, ale jest to przestrzeń otwarta, która zaprasza do wypoczynku, rekreacji mieszkańców okolicy. Dla nas dom to nie jest tylko miejsce do mieszkania, ale też cała przestrzeń, która znajduje się wokół.